Jest szósta dwadzieścia dwa, słuchacie Państwo Radia Republika, a pierwszym gościem poranka Radia Republika jest pani prezes Joanna Sadzik, prezes Stowarzyszenia Wiosna, czyli organizatora akcji Szlachetna Paczka. Dzień dobry.
Dzień dobry, pani prezes.
Dzień dobry.
Pani prezes, no i od tego zaczniemy, to znaczy od tego, od tej bazy, e, która będzie bazą e, rodzin dla właśnie akcji Szlachetna Paczka.
Dzień dobry.
E, Historie, które można też przeczytać, zobaczyć nie tylko tych rodzin, ale także rodzin z tak zwanego Biedańska, jak to państwo określili, czyli takiego miasteczka biedy, e, mówiąc wprost, w którym żyje już dwa i pół miliona Polaków. Tyle osób, to jest zatrważająca liczba, żyje za trzydzieści złotych albo mniej dziennie. To jest taka bieda, która nie stawia wyboru, nie wiem, nowy ciuch czy lepsza kawa rano, tylko stawia wybór pod tytułem rachunek za prąd, ciepło zimą dla dzieci czy, czy przetrwanie.
To prawda, to są takie historie zupełnie niezawinione, bo czym zawiniła pani Jadwiga, która przez całe życie bardzo ciężko pracowała jako salowa w szpitalu i w tym momencie ze swojej emerytury tysiąc osiemset złotych w Krakowie musi zapłacić za mieszkanie. Ma mieszkanie takie pokwaterunkowe, co oznacza, że te tysiąc osiemset złotych jak zapłaci za wszystkie rachunki, a jest osobą bardzo honorową, jak mówią sąsiedzi, to zostaje jej dokładnie sto sześćdziesiąt cztery złote na cały miesiąc. I ona mówi, że właściwie to są takie pieniądze, że ona je przekłada z kupki na kupkę, z takiej kupki leki na kupkę żywność i w zasadzie nie ma wyboru, czy kupi leki, czy żywność, bo wie, że jeżeli nie kupi, nie kupi tej żywności, to te leki nie będą jej potrzebne. I zgłosiła ją do Szlachetnej Paczki sąsiadka, która czasem dzieli się z nią posiłkiem po prostu. To są takie osoby, które, jak pani Anna, która opiekuje się synem z niepełnosprawnością, który nie wypracował sobie, był za młody po prostu, za krótko pracował, prawa do renty i teraz na ich budżet domowy składa się jego zasiłek i jej bardzo skromna emerytura. I tak naprawdę znowu po opłaceniu rachunków ona wie, że ona musi zapłacić duże rachunki za prąd, dlatego że za jej syna oddychają urządzenia. Tych urządzeń jest bardzo dużo, w związku z czym te rachunki za prąd są dość wysokie.
Ona ma, jak mówi, za dużo, żeby pomoc społeczna mogła jej pomóc.
No właśnie, co, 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 z, co, co z pomocą społeczną, bo jest cała masa urzędników, którzy się zajmują pomaganiem ludziom w potrzebie.
Ma za dobre dochody.
Dlaczego ci ludzie nie zostali objęci taką pomocą?
Mhm. Dlatego, że mają za dużo. Ja czasem słyszę od, od tych naszych podopiecznych, że mówią, że oni mają za mało, żeby przeżyć, ale za dużo, żeby umrzeć.
sto sześćdziesiąt na miesiąc to tak, to bardzo dużo.
To
No właśnie, mówię oczywiście ironicznie.
tak, to jest tak, że rzeczywiście jak włożymy te pieniądze do tabelki, to, no, to po prostu nie jest brane pod uwagę to, co zostaje po zapłaceniu rachunków, ale jest brane pod uwagę to, co te wszystkie przychody, które się ma.
No tak.
No i tak w takim mieście jak Warszawa, Kraków, Gdańsk, Wrocław, w momencie, kiedy trzeba wynająć mieszkanie, jeżeli człowiek nie ma swojego mieszkania, trzeba popłacić wszystkie rachunki za prąd, za gaz, za opłaty za wywóz śmieci, no to tak naprawdę ta najniższa nawet emerytura, nawet jeżeli jest wypracowana cała, to ona absolutnie nie wystarcza.
Mnie bardzo poruszyła historia małej dziewczynki ośmioletniej, która nie wraca do domu celowo, zostaje dłużej w szkole, ponieważ tam jest po prostu cieplej, bo w szkole są kaloryfery. Kiedy ona wróci do domu, jest po prostu przeraźliwie zimno. No mamy taki właśnie okres, gdzie no to jest bardzo poruszające. Małe dzieci, które nie mają no, takich podstawowych warunków bytowych. To są takie rodziny. dwa i pół miliona osób żyje w tej w Polsce w takich warunkach. Państwo piszą także o tym, że pięć milionów to jest tak zwana okolica, granica tej, powiedzmy, biedy.
Czyli tuż po, ponad progiem, pro, progiem biedy, no ale to też...
Tuż ponad tę biedę.
To jest różnica czasem trzysta złotych.
Też, też bardzo ujmujące.
To jest czasem różnica trzysta złotych, czyli możemy sobie wyobrazić, że to jest dziesięć złotych dziennie.
No właśnie.
Rzeczywiście blisko dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy dzieci to są dzieci żyjące w skrajnym ubóstwie i to są dzieci, które nie wybierają sobie, które buty dzisiaj założą, bo spadł śnieg, dlatego że zazwyczaj mają jedne buty, jedne buty przez, przez cały rok. Zazwyczaj one są albo trochę już za małe, albo trochę za duże, bo jeżeli nie znajdzie się taka dobra dusza w okolicy, która im te buty kupi nowe, to tych butów nie będą miały. To są, to są dzieci, które wracają do domu właśnie, w którym ciężko mówić o tym, że, że można się uczyć, dlatego że rzeczywiście ich największym marzeniem jest to, żeby móc jak najszybciej iść spać, dlatego że łatwiej przetrwać, jak jest zimno, po prostu idąc spać i, i nie będąc świadomym tego, co się naokoło dzieje.
A jednocześnie ceny nieruchomości w Warszawie, w szczególności w Warszawie, wzrastają, wzrasta rynek no, dóbr luksusowych. Pani prezes, bo jest taka narracja, powtarzana przez celebrytów, media liberalne, że bieda jest wyborem. Czy, czy to prawda?
Ja nie znam nikogo, kto wybrał, nie znam nikogo, kto wybrał ubóstwo. Naprawdę nie znam nikogo. Te osoby, do których trafiamy, to są osoby, które są, które bardzo często żyły tak jak, może nie luksusowo, ale, ale tak zwyczajnie, myślę sobie tak jak ja czy, czy państwo. I zdarzył się wypadek. Zdarzyła się diagnoza ciężkiej choroby, choroby nowotworowej. Zdarzył się, zdarzyło się to, że po prostu serce nie wytrzymało i na choroby układu krążenia, na które umiera coraz więcej Polaków, wiemy o tym, bo statystyki są bezlitosne, zmarł tata, młody człowiek, czterdziestoletni człowiek, tak? I mama, która straciła najbliższą osobę, pogrąża się w depresji i nie ma nikogo dookoła, kto wyciągnie rękę do, do tej rodziny. Tam pojawiają się, pojawiają się służby.
To na pewno nie jest wybór. Mhm.
Tak, pojawiają się służby dopiero wtedy, jak już jest naprawdę bardzo źle i jak się okazuje, że ktoś zgłasza z sąsiadów czy szkoła, że, że dzieci są zaniedbane, tak? Powinniśmy zareagować jako ludzie wcześniej, wtedy, kiedy jeszcze nie ma konieczności odebrania dzieci.
A ludzie re- reagujemy? Jak z tymi spo- społecznymi postawami?
Jest różnie.
Jak Polacy?
Jest bardzo różnie, bo to jest tak, że zwykle jak wiemy, jak wiemy, jak zauważymy już, to reagujemy. To jest tak, że rzeczywiście jeżeli, bardzo często jest tak, że trafiamy do starszej samotnej osoby jako szlachetna paczka i w weekend cudów, w tym roku trzynastego czternastego grudnia, w momencie, kiedy sąsiedzi widzą, że wolontariusze w charakterystycznych czerwonych koszulkach wchodzą do danej rodziny, to wtedy mają, aha, czyli tam ktoś mieszka taki, kto może potrzebować pomocy.
Czyli po prostu nie dostrzegamy, nie interesujemy się, być może za mało uważnie obserwujemy nasze otoczenie nawet, żeby to zauważyć.
I nie dostrzegamy. Anonimowość jest, anonimowość jest duża, też każdy z nas jest skupiony na swoich problemach, na, na tym, żeby też od tego pierwszego do pierwszego przeżyć, żeby swoimi dziećmi się zająć. Czasem też nie zauważamy tych dzieciaków, które chodzą z naszymi dziećmi do klasy i które nie jeżdżą na wycieczki szkolne. Warto zapytać u siebie w klasie, czy wszystkie dzieci, to jest proste pytanie na zebraniu, czy wszystkie dzieci idą do kina, czy wszystkie dzieci mogą sobie pozwolić na to, żeby jechać na zieloną szkołę.
Mhm.
Bo czasem to jest kwestia zrzutki naprawdę po pięćdziesiąt złotych więcej i, i już to dziecko nie czuje się wykluczone.
Nie można pomóc, a to dobro niesie dobro, to na pewno, jeżeli my pomożemy, kiedyś to do nas wróci.
Po- polecamy wszystkim słuchaczom szlachetną paczkę i pomaganie. Bardzo serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Pani prezes Joanna Sadzik, prezes Stowarzyszenia Wiosna, czyli organizatora akcji Szlachetna Paczka.
Dziękujemy bardzo.